Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Gamersta, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to już teraz możesz stawić taki sam czerwony subskrybuj tam na dole, żeby być na bieżąco, a ja zapraszam też do oglądania. W dzisiejszym odcinku chciałbym Was poinformować, że już wróciłem do domu. Przez 2 dni nie było filmów, ale przepraszam Was za to, ale od dzisiaj, czyli 21, patrzcie. 21 grudnia, 21 grudnia 2020. Od dzisiejszego dnia, czyli 21 grudnia 2020 roku, będą się pojawiały odcinki 3 razy, 4 razy dziennie? Nie, no żartuję, przesadzam. 2 razy dziennie. 2 razy dziennie, a może nawet i 3, jak mi się uda. Więc dzisiaj to jest pierwszy film, dzisiaj wlatuje jeszcze drugi i może jeszcze nawet trzeci. Ale zobaczymy. Oczywiście filmy będą się pojawiały tylko do 26, czyli przez 5 dni będą pojawiały się odcinki 2, a może i nawet 3 razy w tygodniu. Potem będzie wolne do 1 stycznia i od 1 stycznia będą pojawiały się już prawdopodobnie odcinki codziennie, chyba że będę gdzieś wyjeżdżał na ferie, ale jeszcze zobaczymy. Jeszcze chciałem was oczywiście puścić nowy kawałek. To już mam nagrany. Zaraz wam pokażę. Teraz słuchajcie. Sobie ogólnie tutaj Minecrafta ciukam. To co, puszczamy? Puszczamy.
Chłopacy, co z fanami mógł nie jedną noc przetańczyć. Teraz już rzadziej, byczku, wiesz, że tu jakiś melanżyk. Co mam tłumaczyć się, do razu się zmieniają plany. Największy rozrobiaki to
Podoba się nuta? Możesz zostawić łapkę w górę. Za niedługo wlatuje. Bez maski. Będzie widać moją twarz.
Stara szkoła. Jadę furą przez miasto, obok jakiś omal. Na skrzyżowaniu krzyczy komuś płytka już kupiona. Ostatnio miał być areszt, psy zawzięte są w Stargardzie. Kiedyś nie było środków, teraz grzyb na bankomacie. Tyle w temacie. Jak pytają o temat, no to nie wiesz, skąd go macie. Jak pytają o temat, to za wolno uciekacie. Lepiej by nie pytali, chyba wariaty kumacie. Ej, ja siedziałem w aucie sam i pisałem hit. Jak wychodziło Lady Pank, to wisiałem tweet. Musiało minąć kilka lat, by na prostej być. To mój American Dream, American.
I tyle wam. I tyle wam starczy, więc jeśli ten film wam się spodobał, minutka wam się podoba, to możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, mam serduszko, więc do zobaczenia jeszcze dzisiaj do kolejnego odcinka i więc do zobaczenia do kolejnego i pa pa.